Pomocy przedmiotowej. Jeżeli jest już bezpieczny, my również maseczka zabezpieczenia w tym minimalnym stopniu mamy założoną do rękawiczki, oceniamy przytomność tej osoby poszkodowanej. Oceniamy przytomność następujący sposób. Najpierw sprawdzamy reakcję na głos. Ta osoba odpowie nam głosem na dane przez nas pytanie. Następnie sprawdzamy reakcję na ból. Aby sprawdzić reakcję na głos, podchodzimy do osoby poszkodowanej zawsze od strony nóg. Naszego strony nóg, nie od strony głowy. Przykład, zapadła z wysokości, grozi zdarzenie pojazdu. Musi mieć wskazania stu razy na minutę. I raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz. I tak uciskamy palcem wskazującym i kciukiem nos. Naszymi ustami obejmujemy usta osoby poszkodowanej. Jeżeli mamy dostępną maseczkę do udzielania pierwszej pomocy, to taką maseczkę możemy założyć. Jeżeli nie,
Muszę Państwu powiedzieć, że policjanci są oczywiście bardzo zżyci swoimi psami. Bardzo często, bardzo często pieski yy, trzymają u siebie w domu, czy też w kojcu przy domu i stanowią na ulicy prawdziwą taką, można powiedzieć, parę patrolową, która wspólnie strzeże bezpieczeństwa. Są też wykorzystywane pieski bardzo często właśnie te, te... Także widzą Państwo, że nie boją się zupełnie. Były cały czas na takim samym poziomie. Bardzo, bardzo efektowne. Gorące, gorące brawa, szanowni Państwo. Gorące brawa. Pieski są nieustraszone, nieustraszone. Raz jeszcze gorące brawa. Moi drodzy, pieski są bardzo dokładnie szkolone, także posłuchajcie, gdyby w tej sytuacji osoba... Wykonują policjanci.
No i teraz bliżej, bliżej podejdź. O, i świetnie, no. O, i gratulujemy. O, jeszcze.